Cześć kochane, witajcie na kanale Lejdis. Dzisiaj specjalnie dla Was przygotowałyśmy triki urodowe na utrwalenie makijażu. Jesteście ciekawe? Zapraszam.
Masz problemy z rozmazującym się makijażem oczu i nie wiesz, co z tym zrobić? Mam na to świetny sposób. Do tego triku będziesz potrzebowała bibułek matujących. Ściągnij spod oczu nadmiar kredki lub cienia bibułką matującą, a następnie nanieś trochę korektora. To skutecznie powinno utrwalić Twoje dzieło i zapobiec kolejnym wpadkom.
Zanim przystąpisz do makijażu, upewnij się, że skóra jest odpowiednio nawilżona. Suche miejsca bardzo łatwo psują ostateczny rezultat, ponieważ podkład rozprowadza się na nich nierównomiernie i podkreśla suche skórki. Sięgaj po kremy o lekkiej konsystencji, które nie pozostawią na skórze tłustej warstwy. Unikaj również tych kosmetyków, które zawierają substancje czynne, takie jak kwasy, witamina C lub retinol.
Utrwalenie make-upu bardzo zależy od sposobu aplikacji kosmetyków. Zasada jest prosta. Produkty tłuste, takie jak podkład czy róż w kremie, nakładamy na inne tłuste produkty. A te suche, jak na przykład cienie do powiek, najlepiej będą sprawować się na przypudrowanych powierzchniach. Ta złota zasada potrafi zdziałać cuda, więc warto jej przestrzegać.
Co zrobić, aby zapobiec ścieraniu się cieni i ich osadzaniu się w załamaniu powieki? Idealna byłaby tutaj baza, ale poradzimy sobie bez niej. Przed nałożeniem cieni pokryj powieki odrobiną podkładu lub lekkiego korektora i utrwal go szczyptą pudru. W ten sposób przygotujesz idealną bazę pod następne kosmetyki i zdecydowanie wydłużysz ich trwałość.
Co zrobić, żeby szminka nie zmazywała się z ust? Gdy nakładasz podkład, nałóż go również na usta. Potem nałóż szminkę, ale pędzelkiem, bardzo dokładnie. Po nałożeniu szminki możesz poprawić usta błyszczykiem lub bezbarwną pomadką. Takie zabiegi przedłużą trwałość koloru Twoich ust, ale również uczynią je pełniejsze. Dzięki podkładowi, oprócz funkcji utrwalającej, kolor wyda się bardziej kremowy i jedwabisty.
Jeśli chcesz, aby Twoje smoky eyes utrzymywało się całą noc, już teraz zrezygnuj z cieni do powiek. Zamiast tego użyj żelowej kredki do oczu. Narysuj na powiece kratkę i ją rozetrzyj.
Efekt będzie utrzymywał się jeszcze dłużej.
Po nałożeniu podkładu, cieni i różu nałóżmy na to wszystko puder, najlepiej transparentny. Dlaczego? Puder utrwali nasz makijaż, sprawi, że będzie się on trzymał dłużej, no i oczywiście wygładzi go i da wrażenie większej naturalności. Róż będzie jedynie lekko podkreślał kości policzkowe, a nie przypominał barwy wojenne. Cienie na powiekach również staną się bardziej naturalne, powiększając oczy i rozjaśniając je.
Kiedy nie masz czasu na poprawki w ciągu dnia, używaj produktów wodoodpornych, nieścieralnych i długotrwałych. W ich nazwach szukaj słów long lasting, superstay oraz wszystkie kombinacje kilkugodzinne. Z założenia posiadają one składniki, które pozwolą makijażowi długo utrzymać świeżość. I pamiętaj, żeby po wykonaniu makijażu spryskać twarz sprayem wydłużającym jego trwałość. Efekt będzie zniewalający.
Dziękujemy bardzo za oglądanie. Jeśli Wam się podobało, to koniecznie piszcie, jakie triki jeszcze chciałybyście poznać. Komentujcie w takim razie, subskrybujcie, lajkujcie i wpadajcie na naszego Instagrama Lejdis Oficjalnie. Do zobaczenia!